Siema widzowie, ja jestem Frytek Roblox yy, i witajcie w kolejnym odcinku u mnie na kanale. Zaczynamy odcinek od tego, że jakby dostaliśmy już to mieszkanie od, yy, od Anthony'ego i jakby mówił, że to jest na apartamentach jakby, też tam było nawet napisane chyba, yy, że na apartamentach, więc jedziemy od razu na te apartamenty sobie ogarnąć to mieszkanie. Yy, pewnie jakiś tam gość będzie od tego mieszkania. Yy, a nie, czekaj. A, Antony zostawił mi klucze, to chyba gościa żadnego nie będzie. Tylko ja po prostu już będę miał to mieszkanie od razu. Dobra. Yy, I co? Idziemy po prostu sobie do tego mieszkania. Yy, przy okazji zostawcie suba, lajka, yy, dzwonek, yy, nie wiem. Nie wiem, dawno tego po prostu chyba w odcinku nie mówiłem i też dawno nie nagrywałem. Tydzień temu ostatnio nagrywaliśmy odcinek i już zapomniałem w ogóle, co się działo w fabule powoli, więc, więc no. I idziemy. To chyba tutaj, bo klucze działają. Wow! Ej, dobrze to mieszkanie wygląda. Tutaj, tutaj łazienka też dobra. Bardzo fajna. O, o i tutaj jakieś widoki tam na miasto. Ale to bardziej pewnie będą tutaj.
O, cześć Jack.
O, siema, siema.
Siema, siema.
E, właśnie zwiedzam sobie to mieszkanie.
No widzę właśnie, że sobie patrzysz.
Fajne. Duże łóżko.
No.
Tutaj kolejny obraz. Wszędzie to są obrazy jakieś.
To kuchnia.
Łazienka te, w sensie nie łazienka, tylko kuchnia. Łazienka też przy okazji, fajna. A ile w ogóle to mieszkanie kosztowało jakby?
No tam, no nie wiem, w sumie nie pamiętam. Dawno jak kupowałem.
A, dobra. Tutaj salon. Salon też spoko bardzo. A, a tutaj co jest? To jest od prądu?
No tak.
A, dobra. No to ogólnie bardzo spoko mieszkanie. Takie przytulne. No i dosyć duże, jak na, jak na mieszkanie tutaj w apartamentach.
No, no spore właśnie.
A ty w ogóle gdzie mieszkasz teraz? Tam w tym swoim domu, na tych, na Expensive Road.
No tak, w tym domu, no.
Która w ogóle jest? Dwunasta. A. To e, wiesz co, ja sobie tutaj wszystko przeniosę później od Harry'ego. E, I jakby, i jakby po prostu, no tak, przeniosę wszystko.
Dobra.
E, zamknę drzwi na klucz.
To ja jadę już, do siema.
Dobra, to siema, siema. I widzowie, mamy to swoje mieszkanie. Moim zdaniem bardzo spoko, bardzo spoko wygląda ogólnie. Eee, I... O, tu już tutaj wyjście. Eee, I po prostu... No. Eee, jedziemy teraz do Harry'ego, przenieść wszystkie rzeczy od niego. Eee, I w sumie widzimy się już chyba, jak wszystko po prostu przeniosę.
O, dobra, ostatnia paczka przyniesiona. Yy, teraz tych drzwi nie zamknę, ale trudno. I jak wszystko już przynieśliśmy, yy, to po prostu już... A właśnie, na klucz. Dobra, jak już wszystko ogarnięte, to po prostu idziemy. And no po prostu. Yy, teraz jedziemy do naszej pracy yy, taksówek. I dalej jakby ja jestem dalej yy, przed nagraniem, w sensie przed wrzuceniem tamtych odcinków, więc dalej nie wiem, czy chcecie, żeby ta praca była przez ca- w sensie, żeby ona była na odcinku, czy chcecie, żebym ją skipował. Nie wiem, dlatego po prostu dzisiaj ją skipniemy, po prostu podjedziemy tam i yy, jakby może tam jedno zrobimy na odcinku, resztę skipniemy. No bo po prostu jeszcze nie wiem, czy chcecie, żeby ten, żeby ta praca była cały czas, czy nie. I co tu się buduje w ogóle? Dobre pytanie. Więc jedziemy do pracy yy, i widzimy się już w sumie w pracy. Powtarzam pięćdziesiąt razy praca, praca, praca. Yy, dobra widzowie, jesteśmy już, z tego co wiem, szefa dzisiaj nie ma ani recepcjonisty, to jest chyba pracownik. Yy, zapytam go jakby, yy, czy, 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 czy jakby mogę wziąć sobie już taksówkę. Pewnie szef, jak szefa nie ma, to pewnie jakoś w domu sobie to jakby wszystko zapisuje, więc, więc może ten pracownik po prostu powie dla szefa i tyle. Nie mam pojęcia. Te, te, te. Ty tu pracujesz?
Co?
Pracujesz tu?
Tak.
E, dobra, ty jakby zastępujesz teraz yy, recepcjonistę i szefa?
No na ten czas, kiedy ich nie ma, no to muszę. Jestem zmuszony do tego, no.
Dobra, to w skrócie ja teraz biorę tą taksówkę, tą... Yy, to jest Dodge, tą, tego Dodge'a biorę.
Mhm, okej.
Jak coś, yy, dla szefa powiedz, że Gabriel Petit yy, i no, to wiesz.
No dobra.
Dobra, dobra. Siema.
Jo.
Trzy taksówki zostawione. Czyli chyba jestem dzisiaj akurat o tej godzinie jedynym pracownikiem, bo ja miałem dzisiaj zmianę na trzynastą, jest trzynasta. Yy, I dobra, sprawdzamy. O, akurat to jednak nie jestem jedynym pracownikiem. Yy, akurat dostaliśmy jakieś zgłoszenie. A, i ktoś już je przyjął. Yy, to poczekamy chwilę, podjedziemy gdzieś tam pod miasto, bo tam najwięcej będzie siedzieć ludzi ze zgłoszeniami. Yy, więc jakby... O, i akurat teraz dostaliśmy zgłoszenie yy, z Supermartu, to jest na Expensive Road. Yy, I to jest na tą działkę, gdzie widzieliśmy ten wieżowiec budujący się. Dobra, to podjedziemy tam pod Supermart yy, i w skrócie, nie chcę wam przedłużać, więc no, więc widzimy się już tam. Dobra, już jesteśmy yy, i podjeżdżamy. Gdzie tutaj ktoś jest? O, tu jest.
Taksi, taksi, taksi. E, Harry?
O, tak?
No wsiadaj, wsiadaj szybko, bo nie będę stać na środku ulicy.
O. Od kiedy tu, tu pracujesz?
E, no ja na w taksówce już trochę czasu ten. E, ty wiesz w sumie, że wywró- że...
No. Po czerwonym przejechałeś.
Trudno.
A nie, bo tu może dobra.
Ty w sumie wiesz, że się wyprowadziłem, to już trudno. Nie będę tobie tego mówić. E, a czemu ciebie w ogóle nie było na urodzinach ostatnio?
No, pojechałem. Wyleciałem.
Aha, a ja jeszcze miałem tobie płacić za mieszkanie u ciebie. Chciałbyś. <laughs> Dobra. E, tutaj... Po co ty tutaj podjeżdżasz w ogóle?
A, mu- muszę coś załatwić.
No dobra. E, czekaj, to wyszło... Czekaj, gdzie ty wysiadasz już?
A.
To wyszło piętnaście dolarów.
E, dobra, czekaj. Masz.
Dobra, dzięki. Jakiś napiwek może dla kolegi?
Dobra. Masz grosz, masz jednego dolara.
Dobra, dzięki. E, to do zobaczenia.
No.
Dobra, no i spotkaliśmy Harry'ego. E, to w sumie po co ja jadę tam? Może zawróćmy. E, I w sumie resztę wam po prostu pracy już wytnę. E, zobaczycie jakby po pracy, ile Jack z tego zarobił. Dobra, e, jesteśmy już po pracy. Jack zarobił e, trochę tutaj pieniędzy. Macie na stanie konta poza tym, więc nie będę wam mówić. E, I właśnie ktoś do nas dzwoni. Czekajcie, zaparkuję sobie. E, tutaj. Nie ma czerwonej linii. Dobra, czekajcie. Kto dzwoni? Halo?
No halo, witam.
O, proszę. E, witam, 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 Emil.
No proszę.
E, jaka sprawa?
No. Słuchaj, pamiętasz, jak brałeś ode mnie te bomby?
Pamiętam, pamiętam.
No, no to potrzebuję teraz e, zapłaty.
Mhm.
E, słuchaj.
Po trzech miesiącach sobie przypomniałeś?
Nie, wiesz co, po prostu czekałem sobie na odpowiednią chwilę i na odpowiednią akcję. Mm, wiesz co, tak dawno się nie widzieliśmy. Kurde, i się też teraz nie zobaczymy. E, potrzebuję, żebyś odebrał ode mnie paczkę.
To jak się nie zobaczymy? Jak mam odebrać?
W latarni morskiej.
Mhm.
Y, Za nią będzie schowana paczka, walizka czarna. Taka, jaką ci w sumie daję przez cały czas, jak ci daję jakieś tam rzeczy.
No, no, no.
E, w niej jest, jakby ci to powiedzieć, no i są ciekawe rzeczy, są bardzo ciekawe rzeczy. Jak co chcesz tam zajrzeć, to co zajrzyj, mi to tam jeden, wiesz co. E, masz to odebrać i masz jutro spotkać się z...
Ale gdzie mam to zawieźć w skrócie?
O, czekaj, jednak nie jutro, przepraszam cię bardzo, za chwilkę. E, masz się spotkać przy obserwatorium e, z takim jednym ziomkiem, który po prostu będzie chciał od ciebie tą paczkę, masz mu ją dać.
Mhm.
Jeśli chodzi o zapłatę, ma ci on dać całe dwieście pięćdziesiąt sześć tysięcy dolarów.
No. Okej, i mam je, mam je przekazać dla ciebie.
Zapamiętaj to sobie. Tak. Ale z procentem.
Z procentem, okej.
Z procentem dla ciebie.
Z procentem, czyli jeden tysiąc. Okej. <laughs> Dobra, mm, czyli e, latarnia morska i później e, do obserwatorium z tym. Czaję.
Tak, dokładnie.
Dobra, to już...
Jak to wszystko załatwisz, to, to do mnie napisz, zadzwoń coś, nie, nie wiem, żeby po prostu wiedział, że to jest załatwione.
Dobra, to już załatwię. A w, y, kiedy będziesz jakby... Kiedy będzie możliwość, żeby dać tobie te pieniądze?
E, Jak na razie pieniądze e, sobie tam trzymaj. E, Ja po nie podjadę w najbliższym czasie. Jakiś, nie wiem, dzień, dwa.
Dobra. No to do zobaczenia w skrócie. Y, to już to ogarniam.
Tak, no. Oczywiście, czekam.
Dobra. Rozłączyłem się. Y, I jedziemy pod latarnię morską. Taki, taki quest po drodze w skrócie. Y, mamy, więc teraz możemy po prostu podjechać, y, ogarnąć te wszystkie rzeczy, o które prosi nas Emil. Y, w sumie to nie jest jakoś dużo, a przy okazji dostaniemy z tego jakiś tam procent. Y, w sumie gdzie ja jadę? Źle jadę. Tędy jakoś też pojadę pod latarnię morską. Y, mniej więcej pamiętam, w którą to stronę było, więc chyba widzimy się już po prostu, jak y, będę na miejscu. Y, dobra, za tą latarnią powinno to być. Y, w sumie to chwilę nam zajmie, żeby to ogarnąć. No i o ile nie będzie komplikacji. Y, tutaj za latarnią, za latarnią, za latarnią. Tutaj nigdzie nie ma. O, tutaj leży. Mega schowana, naprawdę, Emil. Dobra, biorę. Dobra, no i idę z tą walizką. Yy, zanosimy ją, w zasadzie, w sensie no jedziemy z nią pod obserwatorium. W zasadzie obserwatorium jest tutaj blisko, to nawet wam cięcia nie będę robić. Obserwatorium to jest tam, gdzie była strzelanina z mafią i w sumie im przejęliśmy. Jack i Carlos przejęli dla mafii normalnie bazę. W sensie zniszczyli. O, no, no mocno. Czy ktoś tu jest w obserwatorium? No, ktoś tutaj jest. Nawet dwa auta. O proszę, czyli więcej osób. Yy, wyciągam. Mm. Jo, to ty potrzebujesz tej walizki?
Ta, daj.
Dobra, trzymaj.
Obok. Trzymaj.
Dobra, do zobaczenia, chyba. Albo może bardziej do niezobaczenia, oby. Chyba. No, albo jakieś tam biznesy. Dobra, mamy te... Nawet nie pamiętam, ile to miało być pieniędzy. Raczej jest tyle, ile powinno być, więc jedziemy sobie teraz do miasta.
Yy, tam już pod, nasz, pod nasze mieszkanie. Yy, I w zasadzie po prostu... W zasadzie po prostu tak, tak, po prostu tak. Mamy tam w ogóle broń, yy, mogę ją w sumie wziąć sobie. W sensie, no, Jack cały czas nosi przy sobie broń prawie, więc przydałoby się ją dalej nosić, bo w końcu mamy wrogów, yy, co niektórych mamy. Taki William na przykład, do którego już... No, dla którego już Jack raczej nie pracuje, sądząc po ostatniej akcji na urodzinach Jacka. Myślę, że William już bardziej ma złe nastawienie do Jacka, chociaż on od zawsze miał złe nastawienie. Yy, I po prostu jedziemy już pod te apartamenty. Yy, weźmiemy sobie broń. I w sumie to chyba będzie na tyle z tego odcinka. Dobra, ustawmy się autem. Yy, w ogóle te apartamenty dalej są puste, jakby nic się w nich nie zmieniło. Dalej mało kto tutaj mieszka. Yy, a, walizka. Walizkę bierzemy w sumie do siebie. Możemy ją odłożyć, a w sumie wezmę ją, wezmę ją, będę trzymał przy sobie, bo nie wiem, czy ktoś mi zaraz tam nie wejdzie do mieszkania i mi nie zabierze jej czy coś. Więc wolę ją trzymać przy sobie. Dobra, otwieram. A dalej są tutaj te kartony. To to wezmę ze sobą. Yy, I tutaj mamy... O, tutaj leży moja broń. Jak zwykle, mój pistolet. Yy, gdzieś tutaj w szafce mam... W szafce mam tutaj tę broń od Carlosa też. Yy, ale długiej broni muszę się nauczyć postrze-, w sensie muszę się nauczyć strzelać z niej. Yy, w sumie te kartony mogę tutaj poogarniać. Tutaj, o, ten karton jest do łazienki, to go tutaj wezmę te wszystkie rzeczy z niego po-, do łazienki poustawiam. Uff, dobra, wszystko już włożone. Ten karton to do sypialni bardziej jest, to go sobie też wezmę. Dobra, wzięty, to sobie go y, po, jakby otworzę i porozkładam. Dobra, wszystko poukładane tutaj też. I chyba więcej kartonów po prostu poukładam już dalej. Nie będę wam mówić, do jakiego to pomieszczenia i tyle, żeby wam nie przedłużać odcinka. I dobra, wszystko poustawiane. Trochę to zajęło, y, rozpadał się w ogóle deszcz. Pozamykam te wszystkie drzwi tutaj. W sumie pójdę jeszcze sobie na jakiś spacer, a założę w sumie, no dobra, bez kaptura, jakiś, pa-, a parasol w sumie, wezmę jakiś parasol, chyba mam, o czekajcie, o tutaj mam parasol, dobra, wziąłem ten parasol yy, i idziemy po prostu sobie na spacer, żeby wam też yy, poga-, w sensie, żebyśmy pogadali o jakichś, po prostu powiem wam jakieś yy, rzeczy, bo już mówiłem wam kilka odcinków temu, chyba dwa odcinki temu, że seria dobiega powoli końca, więc przydałoby się z-, ogarnąć wszystkie sprawy.
Z jakby za kilka odcinków mam zamiar, żeby ogarnąć tą akcję z bratem Jacka, to po pierwsze, a po drugie, może wejdę tutaj, żeby ogarnąć akcję z bratem Jacka i żeby ogarnąć tą sprawę z Antonem do końca, bo jeszcze nie jest w stu procentach ogarnięta. Więc ogarniemy na pewno to. I jeszcze, co byśmy jeszcze mogli ogarnąć? Bo jeszcze kilka wątków jest niewyjaśnionych. Na pewno wątek z rodziną Jacka zostaje, ale to już łączy się powoli z wątkiem z bratem Jacka. Też nie chcę wam przedłużać tego odcinka, więc w skrócie powiem tyle. I w sumie po prostu idziemy... Co jest gra? Nauczy... E... Co jest grane?
Łap, Jack. No, nie, wiedz...
Znowu Jamal?
nie wiedziałem, że pracujesz dla osoby, która moją rodzinę zamordowała, bo to podobno nie byłeś ty. Zdecyduj się wreszcie, Jack.
A słuchaj, a czy...
Ty!
A czy ja miałem wybór?
Czekaj, czekaj. Czarny, weź mu bierz wszystko, co ma.
E, ale ja nic nie mam przy sobie.
Pod ścianę.
Czyściutko, pod ścianę.
Ty, oddaj tą walizkę.
Do auta to bierz, czarny.
Oddaj to. Masz to oddać.
Ej, jeszcze jeden krok, jeszcze jeden krok, a dostaniesz. To jest teraz moje. O, Jack, Jack. Mały, biedny Jack.
Po co to robisz?
Dlaczego to... Nie wiem, czemu to zrobiłeś. Dlaczego to robię? No chyba prosta odpowiedź, Jack. Bardzo łatwa odpowiedź.
Nara.
Ty mały...
Ło.
Wracaj tu!
Y, tu.
U góry jest.
No i znaleziony. O, weź, człowieku, nie uciekniesz.
O.
Pod to pudło.
Nigdy, Jamal, nie miałeś honoru. Nie wiesz nawet, o co chodziło w tym.
A.
A wypowiadasz się, jakbyś wiedział wszystko. To nie ja to zrobiłem.
No bo wiem.
Nie ja to zrobiłem. Byłem zmuszony i nie wiedziałem, że to twoja rodzina.
No nie ty. Aha, aha, na pewno.
Ostatnio nie chciałeś mnie wysłuchać. Nawet wiesz, że pracuję, po prostu pracowałem bardziej dla tej osoby, która to zrobiła, jakby z przymusu.
William?
Tak.
Z nim, no, ja już prawie dorwałem, więc o to się nie martw.
Słuchaj, wiesz co? Jakby...
Z tobą nie ma, nie ma sensu nawet gadać, bo nigdy tego nie zrozumiesz. Wiesz, mafia, mafia wybiła mi całą rodzinę, a ty, a ty co?
Nigdy tego nie zrozumiem. A ty, Jon, a ty to samo zrobiłeś.
A czy ja, czy ja to zrobiłem? Nie, nie zrobiłem tego i sam dobrze o tym wiesz. Sam to powiedziałeś wcześniej.
Mhm, mhm. No bo wiesz, ale pracowałeś dla tej osoby. No właśnie, gdyby nie ona. No, nie, po co ja mam z tobą rozmawiać? Najlepiej, żebym się już ciebie pozbył. Raz na zawsze. Tak będzie lepiej dla ciebie i dla mnie.
Słuchaj, ja bym mógł tutaj rozmawiać, nie wiem, bardzo długo, o ile jakby zrozumiesz swój błąd.
Mm. Jak będziesz miał odpowiednie dowody, jeśli to przeżyjesz, to może z tobą porozmawiam, ale jak na razie nie ma to sensu.
Słuchaj, a, a czy jakby, jakby to, że ja z tobą gadam i nie zabiłem ciebie, jeżeli w twojej historii było, że zabiłem twoją rodzinę, to czemu nie zabiłem ciebie wtedy? Jeżeli ja to zrobiłem, to mógłbym, mógłbym, ale tego nie zrobiłem.
No, jak to się mówi, zaczyna się.
Zabiłeś, zabiłeś mojego przyjaciela. I co wtedy mogłem zrobić? Te...
Jakby był grzecznym pieskiem, to by nie umarł.
A czy... Dobra. Czyli twoim zdaniem to była jego wina, że podjechałeś i on był niewinny, nic nie zrobił.
Nie rozmawiałem z nim, tylko z tobą.
Gdybyś strzelił... Gdy... Słuchaj, masz brak poszanowania czyjegoś życia całkowicie. Gość nic nie zrobił.
No, patrz, da.
Siedział w zwykłym mechaniku swoim, a ty za...
Jack.
zabiłeś go. Zabiłeś, zabiłeś niewinnego człowieka.
Jack. Zrobiłem to samo. Ty lub ktoś inny zabił moich bliskich. Czyli... Więc ja zrobiłem to samo z twoimi. Pracujesz dla tej osoby. Więc najpierw się zajmę tobą, a później nią.
Dobra. O.
Wiesz co, Jack, ucierpisz jako ostatni. Żegnaj.
O proszę.